Witam, w tym TikToku chciałbym pokazać, jak możemy w bardzo szybki sposób na urządzeniach z systemem Android zwiększyć poziom głośności, nawet po uzyskaniu maksymalnej głośności. Kiedy zwiększymy głośność maksymalnie w swoim urządzeniu, możemy jeszcze bardziej podkręcić głośność. Jak to zrobić? Mianowicie wchodzimy do ustawień, wchodzimy dźwięk, dźwięk i wibracja i tutaj wchodzimy sobie do głośność i tu dajemy trzy kropeczki, dajemy ograniczenie głośności multimediów. I wystarczy, że niestandardowe ograniczenie głośności damy na maksa. Czyli fabrycznie, znaczy domyślnie jest tutaj na środku głośność, a my możemy zwiększyć sobie maksymalnie ten pasek. I wtedy głośność automatycznie się zwiększy. Oczywiście wcześniej musimy włączyć sobie tutaj to ograniczenie, bo domyślnie może być wyłączone. To wszystko. Jeśli Ci się podobało, to zalajkuj, możesz zaobserwować lub udostępnić. Cześć.